Kochani, dzisiaj e, z moją siostrą Olą, e, Olą, cześć.
Cześć!
Dzisiaj będziemy robić teścik tych bananków. Jest bardzo ciekawe, jak one smakują. Pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji, la- lajków, żeby nie pominąć moich filmów. No to co?
To są czeskie bananki z czeskiego Lidla.
Tak. Pamiętajcie, żebyście szli do tego, jak chcecie takie bananki, to idźcie do Lidla po prostu.
Zdrówko.
Zdrówko. Dobra, polecam. W środku mają takie nadzienie bananowe, a na wierzchu jest o taka czekolada.
Bananowe. Mmm. Dobra.
No. Smakują mm, jak takie mm, bananki mm, prawdziwe, tylko że z czekoladą. Polecam. One kosztowały...
Nie ma tu ceny.
Aha. Co?
Nie ma tu ceny.
A, <laughs> sorry. <laughs> Dobra.
Kocham moją siostrę.
Mm.
Mm. Buzi. Kuliczek.
Mm. <laughs> Pa, pa.
Mm, tak.